No cześć, znajdujemy się w pewnej szopie, w której są pewne zwierzaczki, o których wam zaraz opowiem trochę. Są bardzo słodkie, bardzo piękne i takie ciup, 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 ciup. Zresztą sami popatrzcie. Zobaczcie, wiecie co to jest? <clears throat> To są bardzo małe kurczaczki, takie słodziuchne, takie piękne, takie full wypas, które się karmi, rosną. Wielkanoc była, <clears throat> przepraszam, kilka tygodni temu, prawda? A my mamy kurczaczki teraz, znaczy się my, no, i znajomy. I teraz tak, to jest bardzo piękne. A teraz was zasmucę. Tak, jesteśmy w szopie, ale zasmucę was, ponieważ będzie to, są to kurczaczki, będzie to złe słowo, są to kurczaczki, które hmm, zjem. <laughs> Bardzo smaczne kurczaczki. <clears throat> I prawdopodobnie <laughs> wszelkie stworzonka, które są zjadane przez ludzi, będą opłakiwane <laughs> przez różne środowiska wege. A wiecie co wege powiem wam? Mam na was wypi. Niestety tak. Ponieważ, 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 ponieważ jest to jedzenie. Człowiek jest zwierzęciem i hoduje zwierzęta po to, żeby je jeść. A wszystko, co wpierdala trawę, to króliki, które długo nie pociągną, rzekną.